psx Fan powraca! Całkowicie odnowiony i zremasterowany numer pierwszy z 1998 roku, a w nim Tekken 3, mega opis, wszystkie ciosy do wszystkich postaci, Bushido Blade, Gwiezdne Wojny, Street Fighter, solucja i rozwiązania do Tomb Raidera 2, GTA i Resident Evil 2. Oprócz tego zapowiedzi i duży plakat. Kup i zamów już teraz na www.retronics.eu. PSX Fan, 100% PlayStation.
Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na środę, czyli przegląd prasy. Zawsze w środę spotykamy się i omawiam to, co ciekawego właśnie wyszło ostatnio na rynku prasowym związanych czasopism z grami oraz to, co ma w przyszłości ukazać się, właśnie są jakieś być może zapowiedzi. Przed chwilą mogliście obejrzeć reklamę PSX Fana. Z tego, co dowiedziałem się, to dwa pierwsze numery, które będą reedycją numerów z 1998 roku, już wkrótce się ukażą. Można je w tym momencie już zamawiać na www.retronics.eu. I z tego, co się dowiedziałem, to prawdopodobnie jeszcze przed świętami, w grudniu, prawdopodobnie w połowie grudnia mniej więcej, będzie już właśnie, będą one już gotowe, będą rozsyłane do osób, które je zakupią. Właśnie teraz trwa przedsprzedaż, dlatego zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. No ja też zamówiłem i gdy tylko te numery dostanę, to też z pewnością pokażę jakiś tutaj przegląd prasy na moim kanale. Prawdopodobnie jeszcze właśnie przed świętami, także zachęcam do zainteresowania się tym tematem. Tak jak widzieliście na reklamie właśnie przed moim tutaj materiałem, jest tam cała plejada znanych tytułów: Tekken 3, gta 1, Tomb Raider 2, Resident Evil 2. Także jest czym się tutaj jarać, interesować. No i prawdopodobnie niedługo również pojawi się zapowiedź drugiego numeru. Jeśli tak, to też z pewnością o tym właśnie tutaj poinformuję. Prawdopodobnie reklama na moim kanale również się pojawi. Także to tyle, jeśli chodzi o zapowiedź PSX Fana. Tak jak mówię, warto się zainteresować. I dzisiaj przygotowałem dwa numery psx Extreme, które chciałbym tutaj właśnie omówić, przejrzeć, zobaczyć, a właściwie to jeden, bo jeden to jest z ostatnich, a ja mam jeszcze zaległość z poprzedniego miesiąca, żeby przejrzeć. Nawet wam powiem, że nie przeglądałem jeszcze tego. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Przygotowałem właśnie dwa te numery tutaj. W listopadzie prawdopodobnie ukaże się również nowy numer cd-action Retro. Jeszcze nie wiadomo, jaka jest okładka i data wydania, ale już różne tam ptaszki ćwierkają, że to już tuż, tuż niedługo to się ukaże. Także no, czekamy, to będzie chyba już piąty czy szósty numer, tak? Tego cd-action Retro. Piąty chyba, jeśli dobrze liczę. W każdym razie, bo były kiedyś dwa, 2000 chyba 2017 roku, jak dobrze pamiętam, a te ostatnie numery to wyszły dopiero niedawno. Jeden numer był właśnie chyba z okładką z Alienem, z Obcym, a ostatnio był numer z Baldur's Gate. No to chyba właśnie teraz piąty numer będzie, jeśli ja dobrze liczę, jeśli nie pominąłem jakiegoś jednego numeru. Tak? Więc no jak tylko też to się ukaże, to z pewnością kupię, przejrzę, poczytam i pewnie też nagram jakiś film. Ja się bardzo cieszę, jestem entuzjastą czasopism właśnie o grach, kolekcjonuję, mam tego bardzo dużo i kupuję kolejne właśnie numery i kolekcjonuję od lat 90. do dzisiaj PSX Extreme. To jest numer 313 z września. Zobaczcie, już mamy listopad, mam taką zaległość, że jeszcze tego z września numeru, no powiem wam szczerze, nie przeczytałem. Nawet sam poza kamerą nie miałem czasu, zupełnie w ogóle nie miałem czasu. I tak sobie ostatnio taka refleksja mnie naszła, że kurde, jak to jest, że dzisiaj człowiek jest, można powiedzieć, dorosły, wolnym człowiekiem jest, nie musi chodzić do szkoły, a nie mam czasu nawet, żeby to przejrzeć. Nie mówię, że czytać, ale żeby przejrzeć, przekartkować, zobaczyć, co tam nowego. Nie miałem zupełnie czasu na to. Ten numer za to z października tutaj ze Spider-Manem 2 na okładce, no sobie z Dominiką trochę przejrzeliśmy, ale też nie cały, bo zabrakło czasu. I wiecie co? Tak sobie taka refleksja właśnie mnie naszła, że dawniej jak się chodziło do szkoły, to człowiek był, nie wiem, no dzieckiem, miało się kilka lat, 8, 9, 10 czy kilkanaście lat, było się nastolatkiem, no to czas jakoś wolniej płynął i był ogólnie czas na to, żeby wziąć te czasopisma, nawet kilka się kupowało w ciągu miesiąca i się je przeglądało, czytało, nawet później nieraz się do tych numerów jeszcze wracało po miesiącach czy po latach. Czytało się to drugi, trzeci, czwarty, czy piąty, czy dziesiąty raz. I jakoś na to czas był, a dzisiaj na to czasu nie ma. Jak to jest, kurczę, jakoś jak człowiek był dzieckiem, to czas płynął wolniej i nawet nieraz człowiek się nudził. Nie wiem, czy wy tak mieliście, ale myślę, że tak. No jeśli ja tak miałem, to też się, nie wiem, leżało gdzieś na łóżku, czy się siedziało i się człowiek nie wiedział, co ma zrobić ze sobą. Nudził się, czas płynął tak wolno, a dzisiaj czas płynie tak szybko, że nawet nie mam czasu nieraz właśnie tego przejrzeć, więc nadrobię zaległość dzisiaj, sobie zobaczę, co tam we wrześniu było, kurde, no nie można wypaść z branży tutaj. A to pewnie sobie w przyszłym miesiącu obejrzymy, w grudniu, jak wyjdzie nowy numer. I uzupełniłem też jeszcze braki, też nie wiem, kiedy mam to przejrzeć, ale udało się kupić parę archiwalnych numerów PSX Extreme, których brakowało mi. Na ekranie również teraz wyświetlę informacje, których numerów mi brakuje, jeśli ktoś z Was chciałby mi pomóc. Już niewiele brakuje do zebrania kompletu. To będę bardzo wdzięczny za zainteresowanie i chęć tutaj pomocy. No mam zamiar wszystkie numery zebrać od pierwszego do ostatniego, żeby była taka baza właśnie wszystkich tych numerów PSX Extreme i baza gier. Czyli jeśli będę jakąś grę pokazywał i ją omawiał, żebym mógł po nią sięgnąć w tym czasopiśmie. Więc pokażę, co udało mi się kupić ostatnimi tutaj czasy.
249 maj 2018 God of War na okładce. Tutaj 250 czerwiec 2018 to jest Call of Duty Black Ops 4, jeśli dobrze widzę. Ta czwórka to nie jest rzymska, tylko takie cztery linie, tak? Dalej mam 254 październik 2018 Shadow of Tomb Raider. Gears of War 5, właściwie to Gears 5, tak to się wtedy nazywało. Październik 2019, 266 numer. 271 marzec 2020 Dreams. A coś o tej grze słyszałem, że to jest jakiś symulator tworzenia gry, coś takiego. Ja też chętnie bym się dowiedział, tylko wiem, że to nie jest retro, ale chętnie bym się dowiedział, co to było. No dalej, lecimy. 276 sierpień 2020 Ghosts of Tsushima. Mamy tę grę, jeszcze nawet zafoliowaną. Też może za jakiś czas na kanale się pojawi. Wasteland 3, wrzesień 2020, 277 numer. Tutaj jeszcze mam numer 291, listopad 2021 roku, Farming Simulator 2022. I ostatni numer, który udało mi się ostatnio zdobyć <clears throat> na okładce Rainbow Six Extraction. Numer 294, luty 2022. Także no powoli mówię, zbliżam się do kompletu. No będę bardzo wdzięczny, jeśli ktoś z Was ma jakieś archiwalne numery niepotrzebne albo zdublowane. Chętnie przyjmę, przygarnę i uzupełnię tę kolekcję. Żeby było, tak jak mówiłem przed chwilą, była baza, czasopis, baza gier. Inne czasopisma mam już skompletowane, zostało mi tylko psx Extreme, żeby skompletować. Dobra, <clears throat> no to przegląd prasy, zapraszam dzisiaj na wrześniowy numer <clears throat> FC EA Sports FC24 <clears throat> z września, numer <clears throat> 313. <clears throat> Coś mnie gardło wzięło teraz. Zaczęło drapać akurat na sam koniec tego ujęcia. No, bywa. Dobra, zobaczmy. Kup koszulkę! Link do sklepu pod filmem. No dobra, popatrzmy. EA Sports FC24 to już nie będzie się nazywało FIFA. I z tego, co gdzieś tam czytałem w internecie, to już nawet poprzednich części, czyli spod znaku FIFA, już cyfrowo nie można kupić. Więc jeśli ktoś ma pudełkowo te gry, no to być może będą one kiedyś unikatami albo będą zyskiwać na wartości. No chociaż o ile FIFA może w ogóle zyskać na wartości, no ale zobaczymy z czasem, jak to będzie. Na przykład rocznik 2023. No zobaczymy.
Co tu ciekawego? Jagged Alliance 3, no to ostatnio było o tym głośno. We wrześniu była dziewiątka nawet na PS4, PS5 i tu na Xboxie też dziewiątka wysoko. A Switch 7. Jakiś nowy Mario Bros. Wychodził. Tego to wychodzi, pan powiem, aż za dużo, to już nawet człowiek już stracił rachubę. Kiedy, co, gdzie, kiedy wychodzi, jaka część. Anbernic, nowa konsolka przenośna. Tego też już jest za dużo, łącznie z tymi wszystkimi chińskimi. No ale można na przykład Amigę emulować z tego co widzę. Kilka różnych tych jest. Jeszcze pamiętam, jakaś taka konsolka jest, napisane jest chyba 3 UP, czy jakoś tak, czy 1 UP, czy 2 UP, jakoś tak na tej obudowie. Relacja z Gamescom. Alan Wake 2, to też o tym ostatnio głośno jest. Stalker 2. Warhammer, już kolejna część, też już człowiek stracił rachubę. Kiedy jakieś te wychodziły Warhammery? Banishers, Ghost of New 1, 7 listopada. O, no to jakoś teraz powinno było wyjść. Ghost Runner 2. O! Little Nightmares 3. Ja w dwójkę grałem na PlayStation 5, ale te screenshoty, właściwie jeden screenshot to za dużo tutaj nic nie pokazuje. Bo tu już jest po prostu tylko jakaś figurka taka duża pokazana na tych targach. Ale fajnie. Chociaż dwójka mega trudna, ale chętnie bym jeszcze kiedyś zagrał. Albo w dwójkę, albo w trójkę, nawet jedynkę mógłbym sprawdzić. Nowy jakiś Prince of Persia, The Lost Crown. Myślałem, że to już porzucony jest tytuł na rzecz właśnie Assassin's Creedów. Teraz jakiś będzie Jade. Nowa jakaś część, nie? Hyde Park. Znowu jakiś anonim coś opublikował. Kurde. Chciałbym też tutaj coś skrobnąć, tylko nie mam na razie pomysłu co. Ale nie, no tak na poważnie. Ciekawe, jak tutaj się dostać. I czy ten anonim to cały czas jest ta sama osoba, czy kilka różnych? Ciekawe. Ciekawe, jak tam. Może ktoś jest, wiesz, jakimś ghostwriterem i się podpisuje jako anonima. A to naprawdę jeden z tych redaktorów. No zostawmy to, to tylko tak dla żartu mówię. The Crew Motorfest. 8.1. 8 minus, przepraszam. Wyścigi. I właśnie recenzja nowej FIFA, czyli EA Sports FC24 8+.
Dostało. Wywiad z twórcami The Crew. Motorfesta, czemu akurat nie tam poprzednio? Tylko FIFA to poprzedziło, to też ciekawe. Baldur's Gate 3, to Dominika w to sporo grała, ale na PC-cie 9+. To trochę obserwowałem tę grę. Starfield 9+. Lies of P 7. Mortal Kombat 1 8. No ciekawe, jak na przykład dostała, jaką ocenę dostała 11, bo musiałbym to kiedyś zweryfikować. No ale wolę jednak klasycznego Mortal Kombat z lat 90. Ale kto wie, może kiedyś do tego wrócę. The Making of Karateka. A cóż to takiego? The Making of? Jak to The Making of? No muszę to sobie poczytać. No bo Karateka znana gra, ale jak to The Making of? To film powinien się nazywać Making of, a to jest coś, co wyszło na PS5, Xboxa, Switcha i PC. No muszę zobaczyć, o co tutaj chodzi. Ten tytuł mnie trochę zaintrygował. I też Quake 2 wyszło na współczesne platformy, ale dlaczego taka krótka recenzja? Przecież to powinno być na dwie strony, mimo że to już stara gra i już o niej wszystko zostało napisane, ale to chyba troszkę więcej zasługuje, myślę, ta gra niż tylko jedną taką krótką kolumnę. No dziwne. Cyberpunk Widmo Wolności. Też to Dominika gra, to też trochę to obserwuję. Na PC w to sobie gra. Armored Core Fires of Rubicon, nowa część mechów. Szósta. Co ciekawego dalej? Smurfy. Smurfy Kart. Coś jak Crash Team Racing, Mario Kart. Też ciekawe może być, ale nisko. 5+ tylko. No ciekawe. Ciekawe, dlaczego tak nisko. Też chętnie sobie się zapoznam z tym, przeczytam. Red Dead Redemption 1. Ten remake. 7. Na Switcha i PS4. Bo to oryginalnie na PS3 wyszło, zdaje się, z tego co pamiętam. O! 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 Wild Arms. Retro recenzja z PlayStation 1. No mam tę grę na PlayStation Classic i dostało to tak jakby retro werdykt 8, współczesny 6 z minusem.
No to na pewno sobie poczytam. Mimo że nie lubię RPG-ów, ale bardzo stylistycznie, graficznie mi ta gra się podoba. I chętnie do niej wrócę. A to też ciekawe. Ja w nią grałem tylko krótko. Tu mamy wszystko w 2D, ale na przykład walki są z tego co widzę w 3D. Troszkę podobnie jak Final Fantasy VII, gdzie walki były w 3D, ale te postacie były ładniejsze, a po świecie poruszaliśmy się takimi <laughs> śmiesznymi, karykaturalnymi postaciami z dużymi głowami, małymi korpusami. Mortal Kombat 28 lat później, film, no mój ulubiony film też, to chętnie poczytam sobie. Fajnie, że coś takiego się tu pojawiło. Estetyka. No to styl epoki PlayStation, Dreamcasta i PS2, Y2K. O, też może być ciekawy artykuł. Chętnie się zapoznam. Może być bardzo fajnie. Napisy końcowe. O, też może być ciekawy artykuł, chociaż takich zazwyczaj felietonów tutaj nie czytam, pomijam, ale to może być ciekawe. Bardziej bagatelne bilardy. W poprzednim chyba numerze coś było o tych bilardach. Czarny kryminał. To sobie odpuszczę, ale tę grę chciałbym kiedyś pokazać. Jack Orlando. Przygodówka point and click. Dekalog Szaraka. Coś o PlayStation 1. No zobaczymy sobie, co tu ciekawego napisali. Metal Gear Solid. Ale ten GTA to nie jest z PlayStation, to jest z Game Boya. Co to tutaj robi? Metal Gear Rising. W to nie grałem i raczej sobie odpuszczę. Z filmów nic ciekawego nie widzę. Anime. Komiksy. Cyberpunk widzę, jakiś tutaj nowy wtedy wyszedł. To odpuszczam. To też odpuszczam. Odpuszczam. Listy. Bańka pęknie. O, to muszę zobaczyć, o co tu chodzi. I to koniec. Także do dzisiaj wszystko. Nawet są dwie okładki tutaj z The Crew Motorfest i tą FIFA. No ta chyba ładniejsza. <clears throat> No to zapraszam w sobotę na kolejny odcinek gier.
No a przy przeglądzie prasy prawdopodobnie spotkamy się, myślę, że jeszcze w listopadzie. A później być może w grudniu już najwcześniej. No w listopadzie na pewno jakiś nowy numer PSX-a wyjdzie, więc pewnie ten poprzedni pokażę. Ze Spider-Manem 2. No i na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do następnych filmów. Jeśli się podobało, to proszę pozostawić łapkę do góry i napisać komentarz. Oraz zasubskrybować mój kanał po więcej tego typu filmów. Oraz obejrzyj starsze materiały, których nagranych jest na kanale ponad 1800. I będę również bardzo wdzięczny, jeśli ten film oraz inne udostępnisz na Facebooku, na swoim profilu, żeby twoi znajomi dotarli również na mój kanał, żeby zobaczyli, jakie filmy nagrywam i żeby tutaj się również zadomowili. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć. Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty 125P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych PRL-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, np. DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press, ratujemy Polonezy.